W dzisiejszym filmie zbuduję całą jedenastkę toty i zagram ją mecz. Także bez zbędnego przedłużania, zaczynając od prawej pomocy, będzie tutaj James w wersji toty, rzecz jasna. Na napastniku znajdzie się nie kto inny jak Kylian Mbappé. Żartowałem! To jest prawdziwa jedenastka toty. Zaczynając od bramkarza Cole Palmer. Prawa obrona Hansen, środek obrony Ronaldo razem z Shaw, lewa obrona Rodrigo, pomoc Emiliano Martinez, Kylian Mbappé, William Saliba, Jude Bellingham, Mohamed Salah i Vinicius Junior. Czy będę w stanie rywalizować tą jedenastką FUT Champions? Zaraz to sprawdzimy. No pokaż mordo, pokaż co tam masz, pokaż ile masz toty. Zero toty? <laughs> Zero toty w składzie, chłopie, nie ośmieszaj się. Ależ piłeczka chodzi pięknie, coś wspaniałego, ależ grają. Vinicius Junior zrobi, przedrybluje, podanie do Shaw, podanie do Bellinghama. Świetnie Vinicius się zabrał, Vinicius jest już w polu karnym, podanie niedokładne, jeszcze powalczą, <laughs> wciąż się utrzymują przy piłce. Saliba podaje, niedokładnie, jeszcze Emiliano Martinez, Vinicius! Vinicius Junior jeden do zera! Świetny teraz odbiór Rodrigo, podanie do Saliby, Saliba, podanie do Viniciusa, Vinicius Junior, czy znów strzeli gola, czy poda, czy będzie miał asystę, podanie, oj, oj, oj. Świetnie Vinicius, teraz Salah, podanie do Bellinghama, rozpędza się na lewej stronie boiska, czy poda? Podanie, Vinicius, Vinicius Junior dwa do zera, co tutaj się dzieje? Emiliano Martinez, czy będzie miał szansę wyprowadzić kontrę, ależ fatalne podanie, niestety gubimy się, co zrobi Sancho, broni Palmer, świetnie to zrobił. Rodri musi się wracać, bo jest duża luka w defensywie, niestety Stones strzela dwa do jednego. Mohamed Salah podanie do Saliby, Saliba rozpędza się, podanie do Viniciusa, czy on będzie miał hat-tricka? Jeszcze na spokojnie, nie ma co się spieszyć, jest korzystny wynik. Bellingham. Ależ fatalnie teraz rozegrali, muszą się wracać, bo będzie groźna kontra. Co zrobi Gakpo? Gakpo strzela na dwa do dwóch. Vinicius jeszcze powalczy, nie powalczy. Na razie Saliba musi tutaj się wracać, bo znów jest duża luka w defensywie. Mbappe świetnie popracował teraz. Podanie do Saliby, spokojnie. Nie ma co się spieszyć. Mamy zły wynik, ale mogło być gorzej. Podanie do Viniciusa, niestety szkoda, bo to byłaby dobra sytuacja. Mm, no i jest dwa do trzech. I Bellingham. Bellingham próbuje podcinką, nie ma bramki, obroniliśmy to. I możemy ruszyć z kontrą, nie, nie możemy ruszyć z kontrą, rywal wciąż ma piłkę. Co zrobi? Nic nie zrobi, świetnie show. Wynik jest niekorzystny, także muszę zdecydować się na ten ruch. Wchodzi Mbappe za Salaha oraz wchodzi James. Oj, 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 teraz Forlan, Forlan dwa do czterech. I Mbappe, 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 jak to nie ma gola, jakim cudem? To nie jest Mbappe, to jest Vinicius, Vinicius z hat-trickiem, nie, zablokowany, ale jeszcze niestety nie ma nic. Oj, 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 teraz Sancho ma dużo miejsca, podanie do Gakpo, Gakpo, nie ma gola. Wciąż jesteśmy w grze, Cole Palmer, Hansen, Utrzymuje się przy piłce. Hansen użyje swojego trickstera, robi to świetnie. Ruszamy teraz z akcją. Podanie do Mbappe, Mbappe do Mbappe, Mbappe, Mbappe. Musisz. Nie musisz. Oj, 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 co się teraz dzieje, ależ Palmer broni. No niestety dobitki nie był w stanie. Świetnie, Mbappe będzie mógł wyprowadzić kontrę. Zobaczymy, co zrobi. Mbappe, podanie do Viniciusa. Vinicius, ależ przyjęcie, niestety zablokowany strzał. Nie pozostaje nam nic innego, jak włączyć pressing i próbować jeszcze jakimś cudem wyrównać w tym spotkaniu. Ale jedenastkę to ty stać na wszystko, tym bardziej, że Martinez teraz świetnie odbiera piłkę i Mbappe musi to zrobić. Mbappe, Martinez, znowu Mbappe, ależ tutaj się rozumieją bez słów. Kylian Mbappe. Świetnie broni Palmer, jeszcze utrzymuje nas przy życiu, jeszcze daje nadzieję na jakiś dobry rezultat. James, James do Mbappe, Mbappe, no musisz, chłopie, musisz, musisz to zrobić. Kylian zablokowany. Ależ teraz luka w defensywie, niestety. Palmer, co ty robisz, chłopie? <laughs> Czemu ty tak stałeś? dwa do sześciu. Mbappe daje nadzieję marną, bo marną, ale mamy trzeciego gola, sześć do trzech. Forlan broni Palmer, brawo! Palmer jako jedyny udowadnia, że zasługuje na kartę toty. Mamy koniec tego spotkania, wynik sześć do trzech dla rywala. Wnioski nasuwają się same. Nie otwierajcie teraz paczek, zostawcie sobie na inny event, bo te karty toty są słabe.